Daj mu na zimnym. Dobre. Daj mu na zimnym.
Teraz?
No. Chyba panewka się wysypała. Wiki, na jakim nitro ty jeździsz, że iskry z tłumika lecą?
Nie powiem.
Nie powiem.
To tajemnica.
Nie mam pytań.
Co?
Co ty do baku dolewasz?
A nie pamiętacie tego filmu, jak pod Dino wlewałam to coś? Takie, nie pamiętam, co to był ten płyn.
Denatura.
No właśnie. No to dalej jeszcze działa.
No.
Pewnie.
Ty masz swoje mieszanki, widzę.
Jeszcze coś dolewałam.
No to daj mu na zimnym. Jest.
A dać mu jeszcze bardziej?
<laughs> Panewki będziesz z tłumika zbierać.
No. Ale pamiętajcie, widzowie, że to był plan mojego taty, a nie mnie.
Dobra. Niech będzie.
Bo to on wszystko wymyślił, żebym wszystko dolewała i w ogóle. Ten cały filmik. To się nie robi dla TikToka.
No.